Witam Was w mojej piątej prezentacji. Dzisiaj dla wytchnienia temat będzie dosyć prosty. Czy da się nauczyć angielskiego tylko z seriali? To jak chcecie wiedzieć? Żeby się uczciwie tym tematem zająć, to musimy przeformułować sobie to pytanie. Szukamy odpowiedzi na takie coś. Czego trzeba, by nauczyć się języka? Czy zachodzi to podczas oglądania seriali? Oczywiście możemy się zastanawiać, co rozumiecie przez nauczenie się języka. Każdy z nas ma jakieś inne cele językowe i to wszystko jest jak najbardziej w porządku. Natomiast na potrzeby tej prezentacji ja założę, że nauczyć się języka to znaczy móc zarówno posłuchać kogoś, porozmawiać z kimś, przeczytać coś, uzupełnić dokumenty, czyli posiadać wszystkie podstawowe umiejętności językowe. Skoro już mówimy o umiejętnościach językowych, to zatrzymajmy się na sekundkę nad tym. Czego trzeba się nauczyć, żeby dobrze posługiwać się językiem? Umiejętności językowe zwykle dzieli się na dwa typy. Czynne, inaczej mówimy też produktywne, albo bierne, czyli receptywne. Czynne to znaczy takie, w których my jesteśmy aktywni, w których my produkujemy coś, mówimy bądź piszemy. A bierne to są takie, w których jesteśmy bierni i tylko odbieramy to, co ktoś nam przekazuje, czyli słuchamy bądź czytamy. Jeśli oglądacie moją serię od początku, to na pewno pamiętacie z filmu, w którym mówiłam o myśleniu przedjęzykowym i o ubieraniu myśli w słowa, że możemy powiedzieć zarówno o kodowaniu naszych myśli, tak jak w telewizji kablowej kodowany jest sygnał i przekazywany, to będą wtedy te czynne umiejętności, czyli kodujemy mówiąc i kodujemy nasze myśli pisząc do kogoś. A jeśli ktoś do nas wysyła sygnał, to musimy go zdekodować, czyli musimy potrafić odebrać ten sygnał i zrozumieć, co on oznacza, przełożyć go sobie na język swoich myśli, czyli słuchamy lub czytamy. Na pewno intuicyjnie czujecie, że te umiejętności różnią się między sobą pod wieloma względami. Przede wszystkim wiele osób na pewno ze swojego doświadczenia powie, że dekodowanie, czyli czytanie, słuchanie jest łatwiejsze niż kodowanie, czyli mówienie i pisanie. Jest to naturalna sytuacja, nawet wśród małych dzieci, jeśli zauważycie, kiedy uczą się swojego języka ojczystego, występuje coś takiego jak okres, w którym nie mówią i jedynie słuchają, są w stanie już zrozumieć mniej więcej, co się do nich mówi o tych prostszych codziennych rzeczach, ale jeszcze nie potrafią zbyt wiele powiedzieć. Dlatego, że najpierw naturalnie w naszym rozwoju odbiera się, czyli dekoduje się komunikaty, dopiero później jest etap, kiedy zaczynamy kodować. Tak samo dzieje się podczas nauki języka obcego i dlatego też odbieramy dekodowanie jako coś łatwiejszego, a kodowanie jako coś trudniejszego. No dobrze, ale czy poza tym, że my intuicyjnie czujemy, że te różne umiejętności językowe są różne od siebie, to czy one jakoś fizycznie rzeczywiście w przełożeniu na pracę naszego umysłu jakoś rzeczywiście się różnią? Bo pamiętajmy, że rozmawiamy o oglądaniu seriali. Skoro mówimy, że chcemy uczyć się przez seriale, to znaczy, że przez seriale chcielibyśmy nabyć te umiejętności językowe. Czy możemy Na pewno pierwsze, co pomyślicie, że skoro słuchamy tam, skoro czytamy napisy, no to te umiejętności bierne jesteśmy w stanie nabyć poprzez oglądanie. Ale co z kodowaniem? Czy może ćwicząc słuchanie i czytanie gdzieś w naszym mózgu automatycznie ćwiczy się mówienie i pisanie? Jeśli mamy jakąś wątpliwość, najlepiej zwrócić się do ekspertów od mózgu. A któż wie więcej o naszym mózgu jak nie neurolog? No chyba nikt, szczególnie że neurolog potrafi wykonać takie badania, które pokażą nam, co się na bieżąco w mózgu dzieje. I dokładnie to stało się w 1989 roku. Grupa badaczy poddała uczestników badania tomografii komputerowej, tak zwany PET scan. Badanie to miało 4 etapy i miało na celu pokazać, co się dzieje w naszym mózgu, kiedy wykonujemy różne czynności związane z językiem. Na pierwszym etapie badania badanym pokazano jedynie jakąś kropkę, jakiś punkt i wykonano tomografię komputerową. Celem tego było zobaczenie, co w takim spoczynkowym momencie podświetla się w mózgu, żeby po prostu uzyskać jak najbardziej wiarygodny później obraz tego, co się dołączyło w trakcie kolejnych funkcji językowych. Czyli na początku wykonano taki podstawowy obraz mózgu i później pokazano uczestnikom jakieś słowa, które musieli po prostu obejrzeć, przeczytać je sobie, ale nie na głos. Albo druga grupa dostała pliki audio, które musiała wysłuchać. I teraz znowu wykonano PET scan, który pokazał, co w trakcie tych czynności w mózgu najbardziej działa i to nam podświetliło się na obrazie. Dzieje się tak dlatego, że jeśli mózg działa, to dane części bardziej aktywne mają zwiększony przepływ krwi oraz aktywność metaboliczną. I to właśnie tomografia PET potrafi uchwycić. Na trzecim etapie tego badania już nie tylko trzeba było obejrzeć słowo albo wysłuchać go, ale trzeba było je na głos powtórzyć. No i znowu zdjęcie PET scan. I czwarty etap. Teraz trzeba było jeszcze wymyślić własne słowo, które kojarzy się z tym słowem prezentowanym przez badaczy. No i to było koniec, jeśli chodzi o <laughs> udział uczestników w tym badaniu. Ale dla nas nie koniec, bo teraz naprawdę zaczyna się ciekawa część, czyli co okazało się z tego badania. Zaczerpnęłam taką rycinę z jednego z podręczników do psycholingwistyki. Po lewej stronie macie źródło. Ta rycina pokazuje nam, które części mózgu wyświetlały się na którym etapie badania. Jeśli ktoś słuchał słów, nic więcej nie musiał robić, tylko słuchał, to jest ten drugi etap badania, wyświetlała się, popatrzcie, ta część mózgu. A tutaj podczas widzenia słów, czyli nie słyszymy ich, ale patrzymy na nie, zobaczcie, zupełnie inna część. Jeśli chodzi o czytanie, znowu inna część. I generowanie słów, czyli mówimy to, co nam się kojarzy, znowu inna część. To oznacza dla nas, w skrócie, bo oczywiście możemy wchodzić tutaj w dalsze szczegóły, które to części za co są odpowiedzialne, ale ja myślę, że na potrzeby tego filmu chyba nie jesteście tak zdeterminowani, żeby tego słuchać, więc powiedzmy sobie po prostu, że różne części kory mózgowej odpowiadały za różne aktywności, które ludzie podejmowali w trakcie tych zadań językowych. To znaczy, że jeśli słuchamy słowa, to ta część odpowiedzialna za mówienie i za wymyślanie nowych słów w ogóle nie jest bardziej aktywna.
A jeśli wymyślamy nowe skojarzenia, to znowu część odpowiedzialna za słuchanie słów nie jest aktywna. I co to dla nas oznacza? Myślę, że już się domyślacie. Ponieważ inne części kory mózgowej odpowiadają za inne umiejętności językowe, to wykonując jedno zadanie językowe, ćwiczymy się tylko w tym konkretnym zadaniu językowym. To znaczy, jeśli oglądacie serial, słuchacie tego, co tam się dzieje, jeśli macie napisy, oczywiście w tym samym języku, <laughs> zakładam, co serial, to również czytacie, więc ćwiczycie te umiejętności bierne, ćwiczycie części mózgu odpowiedzialne za słuchanie, za czytanie. Natomiast nie będziecie wtedy na pewno ćwiczyli części odpowiedzialnych za mówienie oraz części odpowiedzialnych za wymyślanie, jakby takie produkcję nowych słów. Oczywiście to, co jest związane z pisaniem, to nawet nie było ujęte w naszym eksperymencie, także tego już nawet nie wspominam. Stąd płynie dla nas prosty wniosek. Jeśli chcecie uczyć się języka jako całości, czyli umieć posługiwać się językiem tak, żeby korzystać z wszystkich możliwości, jakie język nam daje, czyli zarówno kogoś posłuchać, jak i powiedzieć coś do kogoś, przeczytać, coś napisać, to nie wystarczy Wam oglądanie samych seriali. To nie znaczy, że oglądanie seriali jest bez sensu w nauce języka. Oczywiście, że nie. Ale na pewno nie pozwoli Wam to całościowo nauczyć się języka obcego. Także seriale plus inne metody jak najbardziej tak. Same seriale niestety nie.
Jeśli dooglądaliście aż tutaj, to chyba Wam się podobało. Może chcielibyście więcej moich materiałów? Jeśli tak, pamiętajcie o liście mailingowej gdzieś tu. A może tu wyskoczy Wam link. Jeśli się zapiszecie, to dostaniecie na maila bezpośrednio informacje o wszystkich nowych materiałach. Nawet nie musicie subskrybować YouTube'a i będziecie na bieżąco.
Na koniec bibliografia, dzisiaj krótka, temat był prosty, nie trzeba było zbyt daleko sięgać. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na kolejny odcinek.